Dzień dobry, nazywam się Rafał Jęda, jestem specjalistą do spraw handlowych w firmie MaxSol i z nami dzisiaj jest Piotr Dejnarowicz, ekspert od mikrofalowników firmy Hoymiles. Cześć Piotr.
Witam, dzień dobry Państwu.
E, dziś porozmawiamy trochę o mikrofalownikach. Piotr odpowie na wasze pytania, które e, właśnie zadawacie, zadajecie e, o mikrofalownikach. Pierwszym pytaniem, Piotrze, to jest, czy instalacja na mikrofalownikach różni się cenowo od instalacji na falowniku centralnym?
E, powiem tak, instalacje na mikrofalownikach są coraz bardziej dostępne cenowo. Jest to w dużej mierze związane z tym, że e, powiększają się moce modułów. I, i tak dla przykładu jeszcze rok temu e, instalacja o mocy dziesięć kilowatopików wymagała około trzydziestu modułów mocy trzysta piętnaście watów, a to się przekładało na dziewięć mikrofalowników, które było potrzebne do tego, żeby taką instalację obsłużyć. Dziś mamy na rynku moduły nawet sześćset watowe, ale, ale jakimś takim często spotykanym modułem to jest na przykład czterysta pięćdziesiąt, która też wiem, że w MaxSolu jest dostępna i przy takich modułach instalacja o mocy dziesięć kilowatopików wymaga już tylko sześciu mikrofalowników, czyli o trzy mikrofalowniki mniej to się w wyraźny sposób przekłada na niższą cenę, niższą cenę rozwiązania związanego z mikrofalownikami. Ale przypominam sobie naszą jedną z pierwszych rozmów, które prowadziliśmy z MaxSolem dotyczącą rozpoczęcia współpracy. I wtedy koledzy Rafała i Rafał zastanawiali się nad tym, jak się właśnie kształtuje ta, ta cena i porównaliśmy sobie dobrej jakości falownik stringowy czy centralny, jakbyśmy go nie nazywali, z mikrofalownikami Hoymilesa i okazało się, że ta cena jest bardzo porównywalna, a instalacja oparta na mikrofalownikach daje dla użytkowników sporo korzyści, między innymi bezpieczeństwo, lepszą wydajność, monitoring pracy i łatwość rozbudowy instalacji.
E, widzę, że przyniosłeś tu dla nas e, mikrofalownik, tak? Możesz pokazać może?
Tak, oczywiście. Na rynku jest spotykane takie myślenie, że, że mikrofalownik może obsługiwać tylko jeden, jeden moduł. Jest tak oczywiście w jednej z firm produkujących mikrofalowniki ze Stanów Zjednoczonych, ale w marce Hoymiles, którą, którą my się zajmujemy, mamy w tej chwili mikrofalowniki jednofazowe, wyglądające w ten sposób, do których możemy podłączyć cztery moduły, tak? Czyli po jednej stronie mamy e, dwa gniazda na moduły i po drugiej stronie mamy też dwa gniazda na moduły. Poza takimi mikrofalownikami mamy również mikrofalowniki na dwa moduły i mikrofalownik na jeden moduł.
Piotrze, w takim razie jaka jest różnica? Czy różni się w ogóle mikrofalownik z czterema wejściami od tego z jednym wejściem?
To jest tak, że przy instalacjach, i wiesz o tym doskonale, dobieramy mikrofalowniki w zależności od tego, ile mamy modułów oraz od tego, jak te moduły są rozłożone na, na dachu, czy na gruncie, czy w miejscu, gdzie są montowane. Oczywiście optymalnym rozwiązaniem jest stosowanie jak największej liczby mikrofalowników, tych na cztery moduły, no bo to, bo to przekłada się na, na koszty. Ale czasem są instalacje na przykład składające się z siedemnastu modułów i wtedy do takiej instalacji rekomendujemy cztery mikrofalowniki obsługujące cztery moduły, czyli łącznie szesnaście modułów, a siedemnasty moduł jest zarządzany mikrofalownikiem na obsługującym jeden moduł i taki mikrofalownik też ze sobą mamy i mogę go Państwu pokazać. Jak widzicie, to są nieduże, nieduże rozwiązania, które są stosowane na, <clears throat> na dachu pod modułami, dzięki czemu e, oszczędzamy miejsce w domu, garażu, kotłowni czy pomieszczeniu gospodarczym, w którym musielibyśmy zastosować falownik centralny. Dodatkowo ważną rzeczą jest to, że jeżeli spojrzymy na rynek w tej chwili budownictwa, szczególnie budownictwa modułowego, szkieletowego, to, to domy są e, coraz mniejsze, coraz mniej miejsca w nich na, na zastosowanie takich rozwiązań jak chociażby falownik centralny i tu mikrofalowniki mogą być e, świetnym pomysłem.
Mhm. E, falownik e, centralny jest podłączony do sieci. Co z komunikacją w przypadku, kiedy mamy mikrofalownik na dachu?
Mikrofalownik na dachu przetwarza prąd stały, który wytwarza się na modułach, na prąd przemienny, taki jaki potrzebujemy w domu i jakie, z jakiego korzystamy. Ale dzięki zastosowaniu mikrofalowników i urządzenia wyglądającego w ten sposób, które jest po prostu modułem komunikacji, e, mamy możliwość monitoringu pracy każdego modułu, który jest w instalacji opartej na mikrofalownikach Hoymilesa. Czyli to urządzenie, jakim jest D T U, sczytuje dane o produkcji z mikrofalowników i przesyła je na serwery Hoymilesa, dzięki czemu możemy robić monitoring albo przez stronę internetową, do której użytkownik może się zalogować, albo przez aplikację w telefonie.
Mhm, czyli każdy użytkownik ma podgląd i ten podgląd jest pod każdy moduł, tak?
Tak, widzimy, widzimy to, jak pracuje każdy moduł, widzimy, z jaką mocą pracuje, możemy sobie sprawdzić, o której godzinie dnia, jak dobrze pracował. To też ten monitoring pracy każdego modułu ułatwia wszelkiego rodzaju zauważenie trudności czy jakichś błędów związanych z, z działaniem instalacji i łatwe i szybkie wyeliminowanie tych błędów.
Mhm. A jak plasuje się gwarancja?
Podstawowa gwarancja na mikrofalowniki jest Hoymilesa to dwanaście lat I, i, taką, i taką gwarancję użytkownicy otrzymują. Jest możliwość przedłużenia tej gwarancji nawet do dwudziestu pięciu lat. Jest to związane z dodatkową odpłatnością. Po szczegóły odsyłam do naszego partnera, jakim jest MaxSol.
Ważną na pewno informacją jest to, że przedłużenie gwarancji nie wymaga od użytkowników jakichś dodatkowych serwisów, przeglądów corocznych tam czy co pięć lat, więc, więc to jest jednorazowa inwestycja, którą Państwo ponoszą na korzyść tego, żeby mieć dwadzieścia pięć lat pewności, że, że ten system będzie działał. Mikrofalownik jest w stu procentach szczelny, on ma szczelność I P sześćdziesiąt siedem i to też wpływa na jego żywotność, dlatego że jednym z elementów czy to falownika centralnego, czy mikrofalowników są kondensatory. Kondensatory, które się wysuszają pod wpływem powietrza i wtedy tracą wydajność. W mikrofalownikach to nie występuje, dlatego że urządzenie jest w całości zalane taką specjalną substancją, dzięki której, dzięki której ten kondensator nie wysycha, a to się przekłada na jego dłuższą żywotność.
Dobra, Piotrze, dziękuję Ci bardzo za odpowiedzi na moje pytania. W takim razie
Bardzo dziękuję za zaproszenie Państwu, dziękuję za uwagę. Jeżeli byście mieli jakieś dodatkowe pytania, to oczywiście zapraszamy do ich zadawania, możemy nakręcić kolejne filmy. A w przypadku, e, gdybyście byli zainteresowani instalacjami opartymi na mikrofalownikach, zapraszam do współpracy z naszymi partnerami i, i, i firmą MaxSol. Pozdrawiam.
dziękuję też Państwu za te, za te pytania i jeżeli faktycznie pojawią się, to mam nadzieję, że nagramy kolejny filmik z Tobą, Piotrze.
Dzięki serdeczne.